Witam w Energy Gaz Polska. Dziś chciałem zaprezentować Państwu montaż instalacji gazowej do samochodu Opel Astra jeden sześć Turbo o mocy stu czterdziestu koni z dwa tysiące trzynastego roku. Założyliśmy tutaj instalację gazową B R C S Q trzydzieści dwa z podłączeniem do O B D. Koszt takiej instalacji wynosi dwa tysiące dziewięćset złotych. Jeżeli chodzi o koszty związane z przejechaniem tysiąca kilometrów na benzynie, wynosi ono pięćset złotych, na L P G już tylko dwieście dwadzieścia. Spalanie takiego auta na benzynie wynosi dziesięć litrów, na L P G już tylko jedenaście. Także zwrot kosztów nastąpi po przejechaniu dziesięć tysięcy trzystu kilometrów. Pokażmy następujące elementy instalacji gazowej. Zainstalowaliśmy tutaj reduktor. Od razu obok znajduje się filtr fazy ciekłej. Zaraz obok komputer z naszymi wtyczkami pod O B D. Bezpiecznik. Tutaj mamy zaraz wyżej wtryskiwacze gazowe, pomarańczowe. W zupełności powinny wystarczyć na ten silnik. Oraz filtr fazy lotnej. Zapraszam do kokpitu. Przełącznik został zainstalowany od razu przy y, otwieraniu zbiornika, więc bardzo widoczny, bardzo dobrze widoczny z pozycji kierowcy. Zapraszam do, do tyłu. Zbiornik został zainstalowany w miejsce koła zapasowego. Został tutaj zainstalowany zbiornik pięćdziesięciopięciolitrowy. Do dyspozycji mamy około czterdziestu pięciu litrów. Jeżeli chodzi o dystans, jaki możemy przejechać na tym zbiorniku, wynosi on trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Na życzenie klienta zainstalowaliśmy wlew w zderzaku, także bez żadnych dokręcanych końcówek. Od razu aplikujemy pistolet. Koszt przejechania tysiąca kilometrów na benzynie wynosi pięćset złotych, na L P G już tylko dwieście dwadzieścia. Także na każdym tysiącu kilometrów na gazie zaoszczędzimy dwieście osiemdziesiąt złotych. Zwrot takiej instalacji nastąpi po przejechaniu dziesięć tysięcy trzystu kilometrów. Dziękujemy i zapraszamy na montaż i serwis instalacji gazowych.